Więc daj mi, daj mi słońce, co promień ciepły ma. Daj serce swe gorące, la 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 la. Więc daj mi, daj mi słońce, co promień ciepły ma. Daj serce swe gorące, la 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 la.
Dzień dobry, dzień dobry, powitała Państwa nasza absolwentka Daria i mam nadzieję, że zaprosiła swoją piosenką do wspaniałej zabawy. Chcę powiedzieć, że rok szybciutko minął, a w ubiegłym roku obiecaliśmy, że festiwal pod nazwą Darujmy Dzieciom Radość będzie miał swój ciąg dalszy. I tak się właśnie stało. Słowo się rzekło i trzeba przyrzeczenia spełniać.
A była to już druga edycja tego popularnego festiwalu, który wspólnie przygotowali Zespół Szkół Specjalnych w Wieluniu, Stowarzyszenie Wspierania Inicjatyw Lokalnych „Bona” i Starostwo Powiatowe.
Co to jest mapa? Czy są białe jeże? Jak zdobyć mąkę? Czy ktoś lubi węże? Co to jest suma? Czy są zebry w kratkę? Jak zdobyć biegun? Kto wymyślił klatkę?
Warto pokazać przede wszystkim to, że one są takie same jak dzieci zdrowe. One również potrafią się bardzo ładnie zaprezentować na scenie. Duży wkład, dużo większy niż dzieci zdrowe muszą włożyć w to, żeby przygotować się do takiego festiwalu. Więc jak gdyby jest tu też doceniony sam uczestnik, ale i nauczyciel, który to dziecko prowadzi.
Kto to wie, kto to wie, kto do tańca poprosi jeszcze, kiedy w dni gorący rytm nie uziemi. To wszystkich nas wszystkich zna. Byśmy zapewni parami forty, to będzie miał to podbijanego, czy razem to przyjdzie on. Popisy i nie jeden iść. Miłe widziane, skazane dłużej, to tak na luzie, zupełnie na luzie. Nie ciapcia nikt nic.
Zaprosiliśmy tutaj szkoły specjalne i ośrodki specjalne z całego województwa łódzkiego, że tak wymienię: Łask, Koluszki, Zduńską Wolę, Pabianice, mm, czyli, czyli te, te ośrodki, które z nami współpracują również i w konkursach przedmiotowych, odpowiedziały pozytywnie na nasze zaproszenie.